Cześć i czołem. To zapoznanie, na które bardzo długo czekaliście. Więc tak, już jest. Um, przepraszam, że na zapoznanie czekaliście bardzo długo, jak już mówiłam, no ale niestety miałam problemy techniczne z aparatem oraz z laptopem. I muszę się przyznać, miałam pomysły, ale mi się nie chciało tego puszczać. O matko. Dobrze, więc to jest zapoznanie, gdzie chcę wam powiedzieć, że będą tutaj filmiki z Littlest Pet Shop i ze Star Stable, na przykład z mistrzów, jeśli byście chcieli. Będą zakupy tej koni i takie pejdy. Mm, będą tutaj różne filmy, jak już mówiłam, z Littlest Pet Shop. Ej, kocie! I myślę, że będzie wam się to wszystko podobać, więc zostawcie lajka, suba i myślę, że do następnego odcinka, które puszczę za tydzień, więc bye! Trzymajcie się! Napiszcie w komentarzach, jaki spędziliście... O matko, co za figurka! Jak spędziliście wasz tydzień, więc bye! Buziaki i pa pa!